Dzień dobry. Witamy serdecznie na niecodziennym wernisażu. Jest to niecodzienny wernisaż, ponieważ po raz pierwszy w naszym Muzeum Przyrody gościmy wybitnego, żyjącego artystę. Bo zazwyczaj Państwo wiedzą, bo tutaj sami swoi, ja się zresztą tutaj czuję jak w domu. Za każdym razem, kiedy Państwa witam, te, te wieczory są naprawdę wielką przyjemnością. I dzisiaj spotykamy się, żeby zobaczyć, podziwiać wspaniałe obrazy profesora Piotra Obarka, dla którego inspiracją stały się ptaki. Tutaj możemy podziwiać akwarele i rysunki w liczbie sześćdziesiąt siedem. I to jest tylko niewielki, naprawdę niewielki zasób, jaki został tutaj powieszony. Myślę, że najlepszy z najlepszych. Chciałabym serdecznie podziękować panu profesorowi, pani profesorowej. Zapraszamy panią profesorową, która tutaj asystowała przy wszystkim. I przede wszystkim mojemu wspaniałemu kierownikowi, którego nie trzeba przedstawiać, pan Marian Szynkiewicz, który tutaj zwerbował wszystkich do pracy. Był pewną inspiracją, żeby coś nowego działo się w naszym Muzeum Przyrody, za co mu serdecznie dziękuję. Chciałabym, żeby troszeczkę o tej wystawie opowiedział i kierownik, i pan profesor, ale najpierw zacznę od wręczenia kwiatów pani profesorowej. Bardzo dziękujemy. Dla pana profesora też mamy skromny upominek.
Proszę, dla, dla pana profesora.
Dziękuję.
Również ptaki, jako, jako, jako następna inspiracja być może do
A ja bym chciała,
Nie mam.
dalszej pracy.
a ja bym chciała serdecznie podziękować panu Marianowi Szynkiewiczowi. Bez niego tutaj by nic nie wyszło.
No, dziękuję, dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Z, z panem profesorem mieliśmy okazję poznać się w Muzeum Ziemi Piskiej w Piszu w osiemdziesiątym szóstym albo piątym roku. Pisz był wtedy w województwie e, suwalskim, ale myśmy mieli silne ciągoty, wspieraliśmy, współpracowaliśmy. No i tak, i tak, wtedy jeszcze pan profesor nie był profesorem.
Nie.
Jeszcze nie było uniwersytetu. <laughs>
Pan, pan nie był jeszcze kierownikiem wtedy.
Nie, nie. Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie byłem rzeczywiście. I tak, i tak ta, te kontakty, i tak te kontakty tyle lat trwają, ale pierwszy raz zamieniły się w taką piękną materialną, materialną wystawę. W tym salonie, jak wielu z Państwa wie, prezentowaliśmy różne ptaki. Były najczęściej wystawy fotograficzne naszych znakomitych fotografów. Niektórzy z nich, niektórych spośród nich już nie ma wśród nas.
jak na przykład Ryszard, Ryszard Czerwiński. Różnego rodzaju właśnie znakomite fotografie słynnych polskich fotografów, nie tylko z naszego regionu, także z innych części Polski, z Warszawy. Były tradycyjne, muzealne ptaki, czyli postaci taksydermiczne, które tutaj dla zachowaliśmy w jednej, w jednej z witryn na specjalne życzenie pana profesora, który powiedział, że to świetnie współgra z resztą.
Tak, gablota tam jest.
No i dziś są ptaki artystyczne, że tak powiem, coś pięknego. Ja jak zobaczyłem pierwsze rysunki, folder, książkę, od razu się nimi zachwyciłem. Niby są to w dużej części sylwetki stylizowane, no ale profesor ma ten dar, jakieś dwie proste linie, jakiś detal i nie trzeba reszty, od razu wiadomo po tym kawałku dzioba, że, że to jest kruk, że nur jest nurem. W zasadzie tylko w kilku wizje artystyczne były tak wielkie, że miałem problemy z odróżnieniem, nie? Z rozróżnieniem, ale, ale to <laughs> niczemu nie przeszkadza. No i tak, i, i te piękne ramy, które, proszę Państwa, pierwszy raz mamy wystawę, która znakomicie współgra z naszym najpiękniejszym sufitem w Olsztynie, jak to wiele osób e, mówi.
Wizja profesora.
Także e, profesor jak zobaczył, w jakim pomieszczeniu to będzie, to również się zachwycił, nabrał, nabrał od razu sił, żeby tutaj to zrobić, bo naprawdę te ramy tu wspaniale współgrają z, z naszym salonem błękitnym. I ja chciałbym tylko jeszcze bardzo serdecznie Państwu podziękować za przyjście w ten taki mokry, mokry majowy wieczór. Ciężko nas znaleźć, zwłaszcza dla osób, które są tu pierwszy raz, ale na pewno już teraz droga będzie prosta i łatwa. I o resztę poproszę naszego tutaj głównego bohatera i twórcę.
Dziękuję. Ja rzeczywiście z początki współpracy z muzeum to były lata osiemdziesiąte. Jeszcze wtedy był, pamiętam, pan Radziwinowicz. Sporo takich wystaw zrobiliśmy, ale to jeszcze w muzeum tam w głównym, czyli w Zabru. Natomiast potem był ten moment, że pan Radziwinowicz, jak gdyby było marzeniem jego, żeby zaadoptować to pomieszczenie. No i się udało, jest rzeczywiście fantastycznie. No cóż, chciałem podziękować przede wszystkim tej pani, która właśnie zaaranżowała to, tą wystawę w ten, a nie inny sposób. Nie są to, prawda, w jednym poziomie powieszone obrazeczki, tylko one, te ptaki, te obrazy, one po prostu latają. Najwyżej jaskółka tam poleciała.
I y, rzeczywiście one były przeze mnie dobierane odpowiednio ramy były i rzeczywiście idealnie pasują do tego pomieszczenia. Bardzo się z tego powodu cieszę, że się kierownictwu to podoba, że to powisi już tutaj troszeczkę, że będą to mogli oglądać, będą to mogli oglądać dzieci, młodzież, no i wszyscy inni zainteresowani tego rodzaju sztuką. Zaczęło się od Rysia Czerwińskiego, który w większości Państwu jest prawdopodobnie też znany, znany fotografik na Warmii Mazurach, świętej pamięci. Rysio mi kiedyś dostarczył sporą ilość swoich zdjęć z nad Biebrzy. I wtedy rzeczywiście oczarował mnie tymi swoimi zdjęciami. Usiadłem i zacząłem, zacząłem rysować, potem doszła akwarela. No i efekty, jakie są, to widzicie Państwo. To jest y, praca, która trwa od piętnastu lat, czyli właściwie no, nie tak długo, bo ja dosyć późno zacząłem się e, zajmować e, akwarelą. Zwykle to były obrazki, obrazy olejne, gdzie można sobie nakładać farbę, tą farbę można potem sobie przecierać, znowu nakładać. Natomiast w akwareli jest y, albo uderzysz i się uda, albo się nie uda. No więc tutaj już trzeba, potrzebne było pewnego rodzaju doświadczenie, które przez lata no, udało mi się po prostu nabyć, zdobyć. I takie są tego efekty. Chyba tyle. No, nie wiem, co jeszcze mógłbym powiedzieć. Iza, może ty byś o aranżacji trochę słowo powiedziała.
Ja jestem szczęśliwa, że, że w tym miejscu udało mi się zawiesić w różnych miejscach tej sali męża takie bardzo bliskie mężowi sercu ptaszki, które nie podarował swoim przyjaciołom, bo wiele ptaszków podarował. Wiele jest w domu, że nie wiem, co je, gdzie je schować. Gdzie je schować, do jakiego tapczanu, za którą szafę w ogóle, proszę Państwa, tam fruwa. Tam jest strasznie dużo tego ptactwa. <laughs> Naprawdę, naprawdę. Wydawało mi się, że wybraliśmy najpiękniejsze takie przekrojowo prace męża, które chciał Państwu pokazać. Także one naprawdę są cudne. Tylko trzeba się do nich przywiązać. Trzeba chwileczkę się przy nich zatrzymać, zauważyć tą barwę z tą ścianą, z tym złamanym błękitem, takim, że one fruwają. Także tu jest i, i ten parkiet pachnący pastą. Tu jest naprawdę jak na Boże Narodzenie. <laughs> Także cieszę się bardzo w imieniu swoim i męża, że jesteście Państwo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Chciałem serdecznie podziękować kierownikowi, pani dyrekcji za umożliwienie właśnie zrobienia tej wystawy tutaj.
Cała przyjemność po naszej stronie.
W tym roku przy udziale uniwersytetu, tych wszystkich naukowych, artystycznych działań udało mi się też wydać kalendarz w niewielkiej ilości, bo tam zdaje się było ich przeszło sto pięćdziesiąt sztuk. Wszystkie są sygnowane. Zostało mi dosłownie parę sztuk. Dzisiaj przyniosłem tu dwie, dwa kalendarze. Jeżeli ktoś z Państwa by chciał taki kalendarz, to proszę. To nie wiem, no, kto ma ochotę.
Wszyscy by chcieli tylko zgasić światło.
Losowanie zrobimy.
Pan kierownik zrobi losowanie.
Yy, słucham?
Co? Losowanko jakieś.
No dobrze, dobrze.
Losowanie będzie. Ciągniemy zapałki.
I załatwi. Można, może być tak. Złamana wygrywa.
Albo kto pierwszy?
Może,
Albo kto ma najbliżej daty urodzin.
może nie po tym chłostowanym parkiecie, proszę.
No cóż, zapraszamy na winko. Proszę obejrzeć. Jeżeli ktoś miałby ochotę z twórcą albo aranżerką zamienić słowo, to bardzo prosimy. Jesteśmy do Państwa dyspozycji. Dziękujemy.
Jeszcze chcielibyśmy bardzo podziękować panu Marcinowi, który tutaj wieszał te obrazki.
Zapraszam.
Bardzo dziękuję.
Pan, pan, pan
Bardzo.
Pana Marcina nie ma.
Marcin jest naszym nowym e, pracownikiem. E, na razie jesteśmy bardzo zadowoleni. I, i sam, sam osobiście, sam osobiście e, bardzo to przeżywałem, ponieważ e, to była jego pier-, pierwsza praca przy wystawie, przy, przy montażu.
My też.
Tak w ogóle pan Marcin jest również absolwentem uniwersytetu, specjalistą e, od ochrony środowiska. Bardzo chciał z nami e, pracować, robi tu różne rzeczy.
No, czyli wiecie, wszystko na najwyższym poziomie było robione. Nawet młotek i gwoździe.
<laughs> Szpileczki.
Tak, jest bardzo dokładny, więc panowie prof-, profesorostwo byli bardzo zadowoleni z tej współpracy i, i efekty widać.
Tak jest.
Ja jeszcze mam tylko jedno takie pytanie. Yy, może dwa słowa na temat tych przepięknych ram, bo one, one są naprawdę w tym pomieszczeniu, w ogóle są piękne, ale w tym pomieszczeniu szczególnie, szczególnie yy, pięknie się prezentują. Yy, wiem, że pochodzą z Przemyśla, tak?
Dziadek Izabeli był przed wojną burmistrzem Przemyśla i kolekcjonował obrazy. Miał dużą kolekcję obrazów różnego rodzaju, ale przede wszystkim takiego malarza, który się nazywał Stroński. Jak zajrzycie Państwo do Wikipedii, to jest tam o nim, bo to jest szkoła monachijska, paryska, ale mieszkał zawsze całe życie w Przemyślu. Byli przyjaciółmi. I Dużo tych ram y, znaleźliśmy w piwniczce i po prostu przyjechały do nas z Przemyśla. Taka jest historia. I Piotr Obarek wykorzystał je do swoich tych akwarel. No, tak to wyglądało w skrócie. Czy ktoś by dodać?
Sztuka współczesna, zabytkowy.
Tak, sztuka współczesna, historia, to jakieś rodzinne takie historie. Nie, nie zostało to zatracone, wykorzystane, pracuje, cieszy oko. O, tak to wygląda.
To cóż, zapraszamy po, po tym intensywnym zapachu naszej pasty. Warto, warto wziąć dwa łyki soku, wina, żeby jakoś jeszcze tu przetrwać.
Przetrwamy. Basia.
Ale co?
To zapraszamy do oglądania też, nie tylko do...
A ty nie pijesz winka, <laughs> tylko soczek.
Jeszcze, jeszcze słowo, proszę Państwa. Ja tutaj w przedpokoju przygotowałem trochę literatury na swój temat. Jeżeli ktoś z Państwa miałby ochotę na przykład na którąś z tych książek, to bardzo proszę. Czasami jest przysztywnie, zaczyna sztywnie. Tu można. O, Baśka spóźnione. Szanuję tu ciągle. Przez podzielnie uściski, przez
Może odłożę na boczek, bo chciałam to kobietom tak, to Maria, może twoje też. Położę tutaj tę książkę.
Musimy wybrać.